Cześć. Dziś pogadamy o kobietach, a raczej o chińskim znaku, który te kobiety przedstawia. O tym znaku już wspomniałem wcześniej. Historia tego znaku jest absolutnie fascynująca. Pierwszą wersją tego znaku to jest kobieta kłaniająca się w geście pokory. Z tego, co się dowiedziałem, to było trudne do pisania, w związku z czym zamienili to na klęczącą kobietę w geście uniżenia. Aż w końcu, nie wiem kiedy to się stało, kobieta stanęła o własnych nogach. Ale spójrzcie, w jakich kontekstach można go znaleźć. Przede wszystkim widzimy go w chińskim języku, jeśli jest mowa o jakiejkolwiek kobiecości, o jakimkolwiek rodzaju żeńskim, jakimkolwiek charakterze, aspekcie yin. Ale spójrzcie na te ciekawe przypadki. Żenić się, aby wychodzić za mąż. Dobro, cisza, pokój. To jest po prostu kobieta pod dachem. No i w kilku takich dosyć drastycznych przypadkach mamy niewolnik, czyli kobieta prowadzona za rękę. Zazdrość i cudzołóstwo. Może to bardziej zaciemnia niż rozjaśnia, ale na pewno będziecie w stanie dostrzec kobiety pośród tych krzaczków teraz. Trzymajcie się.